Chciałem zaprosić do udziału w dziesiątych już Biegach Niepodległości, które organizuje Stowarzyszenie Wspólnota Świdnicka. Jak co roku warunkiem uczestnictwa w biegu będzie posiadanie karty startowej i koszulki biegowej, którą uczestnicy otrzymają na linii startu przed każdym biegiem. Jeżeli chodzi o nowości w stosunku do poprzednich biegów, to skupiłbym się na trzech. Pierwsza rzecz to wprowadziliśmy limit wiekowy dla najmłodszych uczestników. Dlatego też w tym roku biegać będą mogły osoby, które ukończą trzy lata, czyli najmłodsi muszą mieć ukończone w dniu biegu trzy latka. Kolejną rzeczą, nowością to jest bieg V I P A. Bieg V I P A, który będzie rozgrywany bezpośrednio przed biegiem głównym, jest adresowany do osób, które przez te dziesięć lat współpracowały z nami, wspomagały nas w różny sposób. To są sponsorzy, to są ludzie ze świata samorządu, sportowcy. No i najistotniejsza informacja sportowa to bieg główny, który w tym roku po raz pierwszy będzie rozgrywany na trasie pięć i pół kilometra ulicami naszego miasta. I myślę, że Państwo, którzy będą chcieli poznać trasę tego biegu, wejdą na strony Stowarzyszenia Wspólnoty Świdnickiej. Ja podam adres w s kropka swidnik kropka p l, gdzie ta trasa jest zaznaczona i nie ukrywam, że będzie to dla nas nowe wyzwanie, jeżeli chodzi o stronę bezpieczeństwa. I tutaj gorący apel do biegaczy, by biegli prawą stroną, szczególnie na tych ulicach, gdzie ruch nie będzie zamknięty. Początek startu, wiadomo, ulica Niepodległości na czas startu tego biegu będzie zamknięta, ale kolejne ulice, no trzeba będzie biec prawą stroną za pilotem, policjantem na motocyklu. I rzecz istotna, że trasa tego biegu stanowi zamkniętą pętlę, czyli start na wysokości linii mety zarazem. Myślę, że ten dystans zadowoli tych, którzy wolą dłuższe dystanse, a nie krótsze. Przygotowują się do długich, do długiego biegania, chociażby do maratonu. Cudowny trening. Co dalej? Jak zawsze opieka medyczna, jak zawsze wielu wolontariuszy, na których zawsze możemy liczyć, sponsorzy, bez których ciężko byłoby w ogóle takie przedsięwzięcie podjąć. Wielkie ukłony w, w kierunku pana burmistrza Waldemara Jaksona za pomoc przy organizacji, służbom mundurowym, począwszy od policji, straży pożarnej, straży miejskiej, no i instytucjom, Które wspierają zawsze nas w czasie organizacji, czyli Miejskiemu Centrum Usług Socjalnych, Miejskiemu Centrum Profilaktyki, Miejskiemu Ośrodkowi Kultury, nauczycielom, nauczycielom świdnickich szkół i przedszkoli. Zapisy odbywają się już w jednostkach oświatowych, szkołach, przedszkolach. Natomiast w dniu biegów, jak co roku na Placu Konstytucji trzeciego maja będzie takie miasteczko biegowe, a w nim namiot, to będzie biuro zawodów, gdzie będzie można pobrać kartę startową, zgłaszając swoje uczestnictwo. I ostatni element to po biegach wszyscy uczestnicy biegów, jak co roku, będą brać udział w losowaniu cennych nagród. W tym roku mamy kilka rowerów do wylosowania. Warunkiem losowania jest, wylosowania nagród jest obecność w czasie losowania. To jest bardzo ważne. Także osoba nawet wylosowana, a jeżeli nie będzie obecna w momencie wylosowania kartki z jej nazwiskiem, niestety nie będzie mogła otrzymać nagrody. Stąd gorący apel, żeby tak zaplanować sobie czas, żeby od godziny czternastej trzydzieści w dolnej części placu, gdzie będzie ta ceremonia nagradzania zwycięzców, a później losowanie nagród spośród wszystkich uczestników, by w tej ceremonii uczestniczyć. W tym roku przyspieszamy troszeczkę z racji wydłużenia biegu głównego, wprowadzenia biegu V I P A i rozpoczęcie imprezy będzie o godzinie dwunastej. Także zapraszam serdecznie jedenastego listopada w niedzielę na godzinę dwunastą otwarcie imprezy, biegów, a później według programu realizacja kolejnych biegów i myślę, że wszyscy powinni być zadowoleni. Zakładam, że będzie sprzyjająca pogoda. Natomiast ważny i jeszcze apel do biegaczy, żeby dostosować ubiór do warunków pogodowych. To jest ważne w tym momencie i myślę, że dobre nastroje, pozytywny, pozytywne nastawienie pozwoli nam miło spędzić czas.